To jest śniadanie na polu namiotowym z najpiękniejszym widokiem w Polsce. Dziękuję.
Po sześciu dniach intensywnych przeżyć przyszedł czas na ostatnie śniadanie i zwijanie namiotów. Pozostaną wspomnienia na zdjęciach, filmach, ale przede wszystkim w sercu.
Głównie to nabożeństwa są takie chyba najbardziej e, trafiające do serca człowieka, do duszy.
Fajne koncerty, fajni, fajni goście. Generalnie F S M zawsze jest świetny.
Na pewno nabożeństwa, które były, które dawały dużo do myślenia.
Ta bliskość tych ludzi, których tak naprawdę nie znałam wcześniej, aczkolwiek czuje się człowiek tak, jakby ich znał od zawsze, od dziecka.
Najbardziej dotknęły mnie nabożeństwa. W nich odnalazłam Boga i tak naprawdę bardzo się do Niego zbliżyłam i to jest chyba najważniejsze.
Ta atmosfera, jaka tu panuje. Um, ja jestem na F S M pierwszy raz i pierwszy raz się z, z takim czymś spotkałem.
No i ta spowiedź, która była w środę, bo jeszcze tak nigdy nie spowiadałem się twarzą w twarz ojcem.
Na pewno spotkania w grupach i te opowieści ludzi, to co oni przeżyli. To na pewno mi zostanie w pamięci.
Cały ten czas to było dla mnie takim powolnym, dużym, sierpowym.
W ciągu pięciu dni F S M-u chyba najbardziej dotknęły mnie świadectwa ludzi i trudno mi powiedzieć o jednym świadectwie, bo ważne były i te publiczne, takie jak pana Michała Lorenza czy Anny Seniuk, czy więźniów przywiezionych przez księdza Tomka Dzikiego z Zamościa. Ale też spotkałem się z wieloma świadectwami, które nigdy nie zostały wypowiedziane publicznie. Podchodzili ludzie i mówili o tym, że przeżyli coś na nabożeństwie, coś szczególnego, że przeżyli szczególną spowiedź, że może to było pierwsze spotkanie z Bogiem bardziej żywe i mocne od wielu lat w ich życiu, że doświadczyli miłości i miłosierdzia, co chyba jest dla mnie najważniejsze. I najbardziej przemówiło do mnie to, że jak mi się wydaje, większość tych młodych ludzi, którzy przyjechali na Kalwarię, rzeczywiście doświadczyła ocalenia.
Mszy świętej kończącej dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych przewodniczył ojciec Bartosz, a homilię wygłosił szef spotkania, ojciec Piotr. Gasząc płonącą od tygodnia świecę F S M-u, prosił uczestników, aby schodząc z Kalwarii zabrali ze sobą płomień wiary. Na zakończenie mszy był czas na podziękowania wszystkim, którzy zaangażowali się w organizację dwudziestego piątego F S M-u, ekipie z biura, scholi i franciszkanom. W nawiązaniu do tematu i logo tegorocznego spotkania jego szefowie, ojciec Piotr, ojciec Bartosz i ojciec Michał, otrzymali patenty żeglarskie i gromkie oklaski.
A jak jednym zdaniem podsumować tegoroczne spotkanie?
Czas radości i przemiany w środku. W środku.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było głębokim przeżyciem duchowym.
To jest czas działania Pana Boga, odczuwania Jego obecności.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było ekstra.
No to jest chyba taki najwspanialszy czas w moim życiu. Dużo się na pewno nauczyłam i dużo przeżyłam tutaj.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było pełne radości.
Bardzo wartościowy. Niezastąpiony i, i nie zamieniłabym go na żadny inny.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było czasem rzeczywistego spotkania.
Przemiana.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było spotkaniem Boga w ludziach.
Ogromne działanie Boga przez małe rzeczy.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych było spotkaniem Boga, który niesamowicie mocno działał w swojej eucharystycznej obecności.
Bóg ma dla mnie wspaniały plan i to do mnie dotarło i teraz czekam tylko na jego spełnienie.
dwudzieste piąte Spotkanie Młodych Franciszkańskie było szalone.
Ten tydzień był pełen e, refleksji. W moi... Bardzo dobrze go przeżyłem, o może tak.
dwudzieste piąte Franciszkańskie Spotkanie Młodych, jak każde spotkanie, było szczególne.